Idź w górę strumienia. Idź w górę strumienia. Redemptoryści na Wielki Post.
To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali. Jesteśmy zgodni co do tego, że miłość jest najważniejszą zasadą naszego życia. Potwierdzają o tym doświadczenia kliniczne. Psychiatra amerykański Karl Menninger wyszedł z założenia, że tym, z czego potrzebują najbardziej jego pacjenci w jego klinice, to miłość. Dlatego zdecydował wraz ze swoimi pracownikami, że kiedy poczynając, poczynając od dyrektora, kończąc na ogrodniku, że wszyscy będą pacjentom okazywali więcej życzliwości. Wyniki były rewelacyjne. Czas kuracji skrócił się o połowę. Dzisiejszy patron, święty Kazimierz, to prawdziwy uczeń Jezusa. Odznaczał się szczególną czystością ducha i miłosierdzia względem ubogim. To on podążał za sprawiedliwością, pobożnością, miłością i łagodnością. Prawdziwa miłość nie jest czymś, co spada z nieba. Taką miłość trzeba w sobie wypracować. Jest ona procesem dynamicznym, który musi wzrastać w miarę, jak wzrasta i rozwija się człowiek. Miłość, jeśli nie wzrasta, to zamiera. Lecz wzrasta o tyle, o ile wzrasta osobowość kochającego. Stąd z jednej strony słusznie powiedziano, że miłość zawsze nas przerasta. Stąd z drugiej strony powiada ktoś, że takim jest człowiek, jakim jest jego miłość. Jezus nakazuje uczniom, aby się wzajemnie miłowali. Uczestnicząc w rekolekcjach wielkopostnych, ożywiajmy wiarę. Ubogacajmy tę miłość, bo to miłość zaczyna się rozwijać dopiero wówczas, gdy kochamy tych, którzy nie mogą się na, na, nam na nic przydać. Dzięki tej miłości zdolni jesteśmy wypełnić to wezwanie Chrystusowe. Taką miłość jesteśmy w sobie ukształtować tylko w oparciu o trudną, wymagającą naukę Chrystusa i o Jego wzorzec osobowy.
Świadkami takiej miłości jesteśmy na każdej mszy świętej. Bądźmy nie tylko Jego świadkami, ale także i nosicielami. Panie, uzdolnij nas do prawdziwej miłości względem siebie nawzajem.
Produkcja, wydawnictwo i kwartalnik Homo Dei oraz Redemptor kropka p l.